Dzień dobry, nazywam się Paweł Knapik. Dzisiaj gości u mnie portal PIGEBOOK. Przyjechał Łukasz. Poprosili o gołębia takiego wyjątkowego na aukcję Champions League. No i poprosili o coś bardzo wyjątkowego i Wiktor dzwonił, żeby to był naprawdę jakaś perełka. Także wyciągliśmy z gołębnika lotowego gołębia z dwa tysiące dwudziestego roku. Jest to naprawdę wyjątkowy gołąb, który od dwóch lat jest u nas w pierwszej pięćdziesiątce do Mistrzostwa Polski. Jest to wnuk Golden Vossa razy nasza super rozpłodowa samica od Huba Hermansa. Z tych gołębi, które były z, mamy samicę czterdzieści jeden trzynaście, która była trzecim lotnikiem w Polsce w maratonie. A tutaj jest dziecko i w związku z tym, że z tego gołębnika już nie będziemy lotować samcami, tylko samice będą lotowane, to żal nam, żeby ten gołąb siedział w domu i przeznaczamy na aukcję gołębia, który między innymi w, w ubiegłym roku, dwa lata temu na przykład był drugim, drugi z lotu Demnin pięćset czterdzieści kilometrów na oddział. W, w, później był trzydziesty czwarty z sześćsetki w ubiegłym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim na oddział. No same szpicowe konkursy. W, jakby popatrzeć na płachtę, to wczoraj patrzyłem, to od kategorii A do C we wszystkich na bazie jeden do pięć siadał. Na dziesięć wkładań i w dwa lata temu i rok temu dziesięć, dziewięć, dziewięć, dziesięć wkładań, dziewięć konkursów. Na maratony oszczędziliśmy, nie chcieliśmy go dawać. Jego siostry dawaliśmy, to jego siostry na komplecie są, a samca nie chcieliśmy dawać, bo myśleliśmy go, że go sobie zostawimy, ale jak mamy przeznaczyć coś wyjątkowego, to tego samca. Przepiękna budowa. Przed chwilą pokazywałem Łukaszowi, mówi, że ktoś jak zakupi tego gołębia, to, to będzie miał pociechę. Super ma upierzenie, no i, no i co tutaj dodać? Tu nie ma co dodawać, bo wnuk Golden Vossa, czyli widać, że te gołębie się sprawdzają. Na bazie jeden do pięć wszystkie konkursy. Przepiękne oko ma. Polecam.